Kolejny wasz mecz z rzędu bez porażki, ale remis u siebie pewnie nie do końca was zadowala.
No na pewno nas nie zadowala, bo żeśmy sobie założyli przed meczem, że chcemy wygrać, ale no Wejherowo pokazało dzisiaj się z bardzo dobrej strony i trzeba też ten punkt szanować. Zagraliśmy słabo pierwszą połowę i to chyba zaważyło na tym, że mecz się skończył remisem.
W drugiej pachniało troszeczkę bramką, ale jednak tego ostatniego podania brakowało albo wykończenia.
No brakowało tej kropki nad i. No w drugiej połowie zagraliśmy zdecydowanie lepiej niż w pierwszej połowie. Zepchnęliśmy przeciwnika na ich połowę. Kontrolowaliśmy my grę, przynajmniej tak mi się wydaje. Wejherowo gdzieś próbowało nas tylko kontratakować. No szkoda, ale punkt jest, mecz bez porażki i to też trzeba docenić.
Słabe, no, mieliśmy wyjść na nich wysoko w pierwszej połowie, a tak naprawdę to oni na nas wyszli wysoko, 20 minut. Nie umieliśmy jakoś tego poukładać. No w drugiej, no, później się mecz wyrównał, no ale taki remis na pewno nas nie zadowala. No, u siebie musimy wygrywać, tym bardziej dwa ostatnie remisy z takimi drużynami, z którymi no, powinniśmy ugrać coś więcej.
Oni to wygląda tak, jakby przyjechali tak naprawdę po remis, no zamknęli się, zwłaszcza w końcówce już w swoim polu karnym. No.
No tak, ciężko, ciężko. Dzisiaj brakowało może jakiegoś strzału z dystansu, żeby coś wpadło. No, to był taki mecz, no, przypadkowa bramka, która by wpadła, na pewno ta drużyna by dowiozła zwycięstwo do końca.
To już zmęczenie sezonem, czy to jeszcze za wcześnie?
Nie można mówić, jeszcze dużo meczy zostało, jeszcze jeden mecz z rundy wiosennej, także nie ma czegoś takiego jak zmęczenie po 12 meczach, także miejmy nadzieję, że już za tydzień z liderem <clears throat> sięgniemy po komplet.